Nie było Shadow Dropa klasycznej trylogii Gothica na pokazie T H Q Nordic, za to dostaliśmy Shadow Dropa zestawu Heretic plus Hexen od Bethesdy na QuakeConie. W chwili, kiedy oglądacie ten materiał, ten właśnie pakiet powinien być już w sprzedaży, a ja postanowiłem nagrać o nim materiał, bo uważam, że warto, zwłaszcza że miałem okazję już go przetestować. Więc wszystkich, którzy zamierzają sobie odświeżyć wspomnienia, do obejrzenia tego filmu gorąco zapraszam. Na początek łyk historii, bo myślę, że jest to sprawa bardzo ciekawa. O Hexenie po latach po raz pierwszy usłyszeliśmy za sprawą Phila Spencera i stało się to w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy szef tej dywizji Xboxa nieoczekiwanie podczas pokazu wyskoczył na scenę w koszulce Hexena, dając nadzieję, że coś się w tym temacie wydarzy. Młodsi widzowie pewnie nawet nie kojarzą, czym Hexen jest, bo ostatnia odsłona tej serii ukazała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a więc prawie trzydzieści lat temu. Natomiast starsi pamiętają te gry bardzo, ale to bardzo dobrze. Dlatego Spencer narobił wtedy wszystkim smaku i przez długi czas niestety nic się w tej materii nie działo. Problem stanowił sam fakt, czyj Heretic i Hexen właściwie jest, bo chociaż były to gry stworzone dla id Software, to jednak prawa do marki należały do firmy Activision, a w tamtym czasie, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Microsoft dopiero finalizował przejęcie tego wydawcy. Temat odżył w październiku, kiedy okazało się, że Microsoft w końcu Activision Blizzard przejął. I kilka dni później Spencer wystąpił w podcaście, gdzie znów odniósł się do tematu Hexena, a także innych dawno już zapomnianych marek należących do Activision. Powiedział wówczas Spencer, że bardzo chętnie przywróciłby te gry, wskrzesiłby je w jakimś stopniu, na co z kolei zareagowało studio Nightdive, specjalizujące się w przywracaniu klasyków. Przedstawiciele tej firmy stwierdzili, że oni są gotowi, mają odpowiednie doświadczenie i chętnie będą partycypować w tym projekcie. I właśnie to się stało. Dogadały się wszystkie strony i to studio Nightdive stoi za przywróceniem Heretica i Hexena i tym pakiecie, który możecie teraz odpalić zarówno na pecetach, jak i konsolach.
Od razu powiem, że zestaw ten powinien kosztować około piętnastu dolarów, czyli mniej niż sześćdziesiąt złotych, bo właśnie tyle trzeba było zapłacić za pakiet Doom jeden plus Doom dwa, który został zrealizowany w bardzo podobnej formie. Mało tego, posiadacze pecetowych wersji powinni, nie jestem w stu procentach w stanie powiedzieć, czy tak będzie, powinni dostać to za darmo. I tutaj ewidentnie pecetowcy są uprzywilejowani, no bo konsolowcy nie mogą mieć takiej szansy. Doomy były dostępne na nowych konsolach, natomiast Heretic i Hexen nie. Jakieś porty z lat dziewięćdziesiątych na konsolę Hexena tutaj pomijam, bo i tak zostały przeniesione w wersje pecetowe. Co w pakiecie? Samo dobro. Jest on podzielony na pięć niezależnych gier. Pierwsza z nich to oczywiście Heretic, ten podstawowy, plus dodatek Shadow of the Serpent Riders, czyli pełne wydanie Heretica, kompletne, zawierające pięć epizodów. Drugą grą jest klasyczny Hexen. Trzecią dodatek do Hexena, który nazywa się Death Kings of the Dark Citadel. Czwarty i piąty produkt to zupełne nowości, przygotowane przez Nightdive Studios kampanie do Heretica i do Hexena. A więc oprócz tego, że mamy tutaj klasyki, mamy też nowy content. Co ciekawe, oprócz nowych map te kampanie zawierają przywrócone stwory, które z jakichś tam względów zostały z Heretica lub Hexena wycięte. I teraz zapytacie, a co z Hexenem dwa, co z Heretikiem dwa? No więc w tym pakiecie tych produkcji nie ma. Zostały uwzględnione tutaj wyłącznie gry, które napędzane były silnikiem pierwszego Dooma. Czym jest Heretic? No najłatwiej byłoby powiedzieć, że jest to Doom w settingu fantasy. Zresztą krąży taki cytat po sieci, że kiedy deweloperzy ze studia Raven Software zapytali swoich kolegów z id Software, co to właściwie ma być, to John Carmack stwierdził: zróbcie to tak jak w Doomie, tylko w realiach fantasy. I tak właśnie się stało. Być może dlatego Heretic bazuje głównie na broniach dystansowych. Co prawda są dwie bronie do walki w zwarciu. Pierwsza z nich to taka tradycyjna laska, powiedzmy broń ostatniej szansy. No i są jeszcze rękawice mocy strzelające takim prądem, ale cała reszta to broń dystansowa. Co ciekawe, ta gra została stworzona na polecenie firmy id Software. Nie był to wyskok firmy Raven i to właśnie firma id Software udzieliła licencji, najpierw znajdując odpowiedniego dewelopera do wykonania tego zadania, a wiemy to z książki Doom Guy Johna Romero, dostępnej zresztą też w polskiej wersji, jakby ktoś był zainteresowany.
I właśnie w Doomguyu John Romero mówi, że Heretic kosztował w sumie pięćset tysięcy dolarów i ta kwota się kilkukrotnie zwróciła, no bo Raven Software wykonało swoje zadanie dobrze. Ale Heretic to nie tylko Doom, czyli gra podzielona na trzy epizody razem z dodatkiem pięć, w której po prostu chodzimy po mapach, potem przeskakujemy na kolejną i tak jak w Doomie likwidujemy wrogów, bo też dodano kilka nowości. W Heretiku można było patrzeć w górę i w dół, co prawda pod małym kątem, ale była taka funkcjonalność. Jeżeli chodzi o ten remaster, no to możemy patrzeć się w dowolnym kierunku, bo jest to całkowicie przerobione. W Heretiku pojawiły się też przedmioty i tutaj możecie oczywiście znaleźć analogię do Dooma, no bo w Doomie zbieraliśmy też jakieś graty po drodze, na przykład kombinezon, który chronił nas przed toksycznymi odpadami, ale w Heretiku zrobiono krok dalej, bo tych przedmiotów nie używaliśmy w chwili ich zebrania, tylko zbieraliśmy je do ekwipunku i dlatego mogliśmy korzystać z nich kiedy tylko chcemy. Takim przedmiotem mogła być na przykład mikstura przywracająca zdrowie, no bo oczywiście na mapach były też takie klasyczne fiolki, czyli apteczki, ale mieliśmy też w swoim właśnie ekwipunku tego typu mikstury. I to był Heretic w pigułce. Doom fantasy z małymi zmianami w silniku, z ekwipunkiem i tyle. O wiele większy krok naprzód zrobił Hexen, bo była to już zupełnie gra innego typu. Przede wszystkim nie była to już klasyczna strzelanina. Raven wprowadziło podział na trzy klasy, dlatego przed startem rozgrywki wybieraliśmy albo wojownika, albo kleryka, albo maga. Każda z tych klas dysponowała zupełnie innym zestawem broni. Wojownik oczywiście przede wszystkim walczył w zwarciu, mag na odległość, natomiast kleryk był wypadkową tych dwóch poprzednich klas i oferował zarówno broń do walki w zwarciu, jak i broń dystansową. Te klasy różniły się też statsami, to znaczy wojownik był w stanie więcej ciosów przyjąć na klatę, natomiast mag najmniej. Ale najpoważniejsza zmiana w Hexenie dotyczyła konstrukcji map. No bo tak jak już powiedziałem wcześniej, Heretic to był w zasadzie Doom, to znaczy wskakiwaliśmy na mapę, docieraliśmy do wyjścia, przechodziliśmy na kolejną mapę. W Hexenie mapy były połączone za pomocą portali i wizyta na jednej mapie, jeżeli się kończyła, nie oznaczała, że nie możemy na nią wrócić. Nawet było to konieczne, bo na innej mapie czasami trzeba było coś zrobić, powiedzmy włączyć jakiś przycisk, żeby efekt uzyskać na zupełnie innej mapie i to była totalna nowość. Hexen, ciężko nawet powiedzieć, że to jest strzelanina, ciężko nawet powiedzieć, że jest to klon Dooma, jest to zdecydowanie coś więcej. Krok w stronę gier R P G akcji, choć oczywiście te elementy R P G to są bardzo umowne.
I to właśnie są dwie podstawowe gry, które wchodzą w skład tego pakietu. Są oczywiście odświeżone. Tak jak mówiłem wcześniej, możemy się rozglądać w dowolnym kierunku. Nie jesteśmy w żaden sposób ograniczeni. W Heretiku nie da się skakać, w Hexenie tak, więc tutaj akurat zachowano te prawidła rządzące pierwowzorami. No ale cała reszta to wypisz, wymaluj klasyki z lat dziewięćdziesiątych, działające szybciutko, wspaniale i gra się w to naprawdę dobrze. Kompozytorem, tak jak w przypadku tych klasycznych Doomów, jest Andrew Hulshult i muszę przyznać, że ów człowiek odrobił zadanie domowe. Ta muzyka brzmi absolutnie fenomenalnie, a jak usłyszałem przerobiony, zremiksowany, nagrany od nowa utwór z pierwszego levelu Heretika, to miałem autentycznie ciary na plecach. Oczywiście w tym pakiecie jest też masa różnych dodatków, możemy przeglądać jakieś stare grafiki koncepcyjne, coś niecoś poczytać o tym, co wycięto. No jest to kompletny pakiet dla kogoś, kto lubił Heretika i Hexena w latach dziewięćdziesiątych i zapewne będzie się też dobrze bawił, grając w te odświeżone wersje. Tak było w moim przypadku. Oczywiście nie zdążyłem ukończyć tego wszystkiego, bo jest tego za dużo, ale dość solidnie pograłem i naprawdę jestem zadowolony. Czekam na wersje konsolowe, no bo w chwili, kiedy ja nagrywam ten materiał, ich jeszcze nie ma. Miałem okazję zagrać tylko wersję pecetową, ale z pewnością sobie tę konsolową wersję też nabędę. Zwłaszcza że są oczywiście trofea i osiągnięcia. I taką to niespodziankę zgotowała nam Bethesda. Jestem, powiem Wam szczerze, dość mocno zadowolony z tego faktu, ale łudzę się, że na tym się nie skończy. To znaczy, że jeżeli faktycznie Phil Spencer lubił tego Hexena, wyskoczył kiedyś w tej koszulce, to mam nadzieję, że ostatecznym efektem nie będą te remastery, tylko zrobimy krok dalej. Oczywiście naturalnym krokiem byłoby teraz przywrócenie kolejnych odsłon tej serii, ale mam nadzieję, że jednak coś się w temacie Heretika lub Hexena wydarzy, wydarzy nowego. Zobaczymy zresztą, jakie będzie zainteresowanie tymi remasterami i dowiemy się, czy jeszcze Hexen i Heretic kogokolwiek obchodzi. Mam nadzieję, że tak i że będzie to dopiero początek drogi, początek przywrócenia Hexena w glorii i chwale. Mam nadzieję, że Was tematem zainteresowałem i być może sięgniecie po te klasyki, może odświeżycie sobie wspomnienia, a może zagracie w Heretika lub Hexena po raz pierwszy. W każdym razie gorąco polecam. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają moje materiały do końca już tradycyjnie. Dziękuję również wszystkim tym, którzy wspierają ten kanał w jakiejkolwiek formie, na przykład w serwisie Patronite. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.